Cześć, witajcie, z tej strony Brick Freak, a dzisiaj recenzja już niestety ostatnia z naszego maratonu. Jest to zestaw 75250, pościg na Pasanie. Jest on bardzo ciekawym zestawem i najpierw omów sobie pudełko. Mamy tutaj pokazane tutaj nasz znaczy to jest speeder, jakby nie patrzeć. Tutaj też szturmowców dwóch mamy, Rey, no i BB-8 kolejnego. Tutaj mamy opis postaci, czyli Rey, dwóch szturmowców, no i BB-8. Tutaj mamy pokazane części bawialne, możemy strzelać, tutaj chować poszczególne rzeczy, na przykład tą skrzynkę tutaj też się otwiera. No i teraz sobie otwórzmy ten zestaw i zobaczmy, co w nim jest w środku. Pudełko jest w niestandardowym kształcie, ponieważ to jest kwadrat, a rzadko Lego robi pudełka kwadratowe. Nawet łatwo się otworzyło. Zestaw już otworzony. No i w woreczku pierwszym już widzę, że będziemy budować od szturmowców. W woreczku drugim mamy elementy do ścigacza Rey. No i w trzecim też elementy do ścigacza Rey. Mamy tutaj instrukcję. Jest ona jakby nie patrzeć bardzo gruba. I z tego co widzę, to powinny być nalepki, a są tutaj schowane. Pierwszy raz mi się zdarza, że są schowane. Jest ich w miarę mało, ale zobaczmy sobie jeszcze książkę. Instrukcję raczej. Tutaj sobie zobaczmy. Mamy tutaj minifigurki pokazane z innych zestawów. No i te inne zestawy. Teraz sobie to zbuduję i omówimy sobie ten zestaw. Zestaw więc zbudowany. Jest to naprawdę fajny zestaw i już na start daję mu 10 na 10. Skuter czerwony od Rey jest naprawdę świetnie wykonany i właśnie przyjrzymy mu się pierwszemu. Zobaczcie, tutaj mamy taką a la chorągiewkę, można tym ruszać. Tutaj mamy barierki, tutaj też chorągiewka. Tutaj mamy sterownik, on się tak obraca. Tutaj mamy takie fajne rury.
Oraz takie tutaj. Bardzo fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o ten tutaj pojazd, to zawiodłem się na nim, bo myślałem, że tutaj będzie fajnie wygładzone. Tutaj powinien być jeszcze element. Tak samo tutaj, bo to tak trochę średnio wygląda. No ale ogólnie reszta jest bardzo fajnie zrobiona. Tutaj to się podnosi. Można tym tak jeździć. Mamy tutaj też taki <clears throat> składzik na broń. Skrzyneczka, druga skrzyneczka. Nie ma co tu omawiać. Teraz przyjrzymy się minifigurkom i prezentują się tak. Tutaj mamy BB-8. Nie, go już nie będziemy omawiać, bo to jest figurka już omawiana w tym tygodniu. Tutaj jest bardzo fajny szturmowiec. Zobaczcie, to jest szturmowiec, który może latać, ma taki jetpack. Ma on bardzo fajny hełm. Sam torsik jest też fajnie zrobiony. A torsik z tyłu prezentuje się tak, więc też fajnie. Jeżeli chodzi o tego szturmowca, to zwykły szturmowiec, tylko różni się tutaj taką odznaką. A Rey wygląda bardzo fajnie. Ma tu tę szatę z 8 epizodu niestety. No i jedynie różni się tym kapturem, bo wcześniej nie miała. Fajne włosy. Twarz jest taka, albo taka zła. No i miecz świetlny zwykły. Podsumowując, zestaw mi się naprawdę podoba, daję mu 10 na 10 i polecam go wszystkim kupić. Naprawdę warto, świetny, prześwietny zestaw. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o zasubskrybowaniu kanału. No i dziękuję za to, że wytrwaliście ze mną do końca tego mini maratonu. Więc dziękuję serdecznie za oglądanie. Cześć i czołem.